Polecajki filmowe z motywem zemsty w tle. Zemsta to ważny motyw literacki i filmowy i można go wykorzystać na maturze z polskiego, dlatego ja dziś powiem Wam, jakie filmy musicie obejrzeć, żeby zapoznać się z motywem zemsty. Po pierwsze, będzie to Kill Bill Quentina Tarantino. To film o kobiecie, która poszukuje swoich oprawczyń i po kolei się z nimi rozprawia, a właściwie to poszukuje tego, który zlecił zabójstwo jej i jej nienarodzonego dziecka. Bardzo podobną koncepcję i konwencję ma film Oldboy, to jest film koreański, który ma też swój amerykański remake, ale jeśli mogę Wam coś poradzić, obejrzyjcie tę wersję koreańską. No i to znowu, to jest film o facecie, który był uwięziony przez piętnaście lat i nagle zostaje z tego uwięzienia wypuszczony, no i postanawia odnaleźć tego, kto go uwięził i zemścić się. Słuchajcie, to co odkryje na końcu, to jak kończy się film Oldboy, to od razu Wam mówię, miejcie mocne nerwy, uzbrójcie się w mocne nerwy. Na pewno warto zwrócić uwagę na inne dwa filmy, znowu z motywem powiedzmy troszeczkę podobnym. Pierwszy to będzie Rzeka Tajemnic, tam Tim Robbins, Sean Penn i Kevin Bacon. E, trzech bardzo dobrych aktorów, bardzo dobra obsada aktorska. Film o trzech przyjaciołach, których drogi rozeszły się ze względu na no, nieszczęśliwy zbieg okoliczności, tak można by to chyba było nazwać. Spotykają się po dwudziestu pięciu latach, no i muszą podjąć pewne działania, które znowu jakby skierują podejrzenia o przestępstwo na jednego z nich. Bardzo ciekawa rzecz, warto ją obejrzeć. No i ona nasuwa na myśl film jeszcze, według mnie jeszcze lepszy, jeszcze ważniejszy, taki, który jeszcze bardziej warto obejrzeć, czyli film Uśpieni. To jest film o przyjaciołach, którzy próbowali ukraść sprzedawcy hot dogów wózek z hot dogami. No i w nieszczęśliwym wypadku, byli wtedy dziećmi, zabili człowieka. Ten wózek wyśliznął im się z rąk, zabili człowieka, trafili do poprawczaka. W tym poprawczaku znęcano się nad nimi, no nazywajmy rzeczy po imieniu, i oni po wielu, wielu latach postanawiają się zemścić na tych, którzy się nad nimi znęcali. Ale, ale, co jest ważne, oni w związku z tym, że wiecie, no wyszli z tego poprawczaka, dorośli, na różne sposoby się te ich mm, losy życiowe potoczyły, oni chcą się zemścić na różne sposoby. I ostatni film to na pewno będzie Leon Zawodowiec z Natalie Portman. I ona gra dziewczynkę, której zamordowano rodzinę i ona nawiązuje taką bliską, przyjacielską relację z zawodowym zabójcą. Dajcie znać koniecznie, jakie filmy wy w tej materii, w tym motywie byście polecili. Trzymajcie się.